Dzień dobry, Damian Nowaczyk z tej strony firma IMPREZJA. Witamy Was i chcieliśmy Wam w przepięknym lokalu pod Borem w Rzepni przedstawić naszą ofertę na rok dwa tysiące dwudziesty i dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Dzisiaj w filmie nie pojawią się żadne zabawy, żadne konkursy, żadne tańce, czysto techniczne tematy. Taniec w chmurach, bańki, dekoracje światłem i to, co mamy przygotowane dla dzieci. Zapraszamy do oglądania. Czas skoczyć się przebrać. Jeden z najfajniejszych punktów naszej oferty, dekoracje świetlne, które tutaj widzicie, te piękne fioletowe kolory na ścianach, to jest nasza robota. Przywozimy to ze sobą, oświetlamy całe sale, żeby wyglądały magicznie. Zobaczcie, jak wygląda zdjęcie zrobione przy włączonych dekoracjach. Zobaczcie dla porównania, jak wygląda zdjęcie w tym samym miejscu, tym samym obiektywem, z tym samym wodzirejem na pierwszym planie, tyle że bez dekoracji. Jeśli widzicie różnicę, jeśli Wam się to podoba, zapraszamy, dekoracje światłem do Waszej dyspozycji. Marzycie o magicznym pierwszym tańcu? Mamy to dla Was. Taniec w chmurach jak z bajki. Dwie porządne, duże maszyny, napędzane dużą ilością suchego lodu i gorącej wody, dzięki czemu Wasz taniec będzie wyglądał niesamowicie, a dym gwarantujemy do kolan albo nawet więcej. Zresztą zobaczcie sami. Tak wygląda efekt z jednej maszyny, czyli dym do kostek. Jeśli życzycie sobie dym do kolan, jesteśmy w stanie to zrobić. Jeśli życzycie sobie, jesteście na tyle odważni, chcecie mieć dym do szyi, także możemy to dla Was zrobić. Wiem, że efekt wygląda nieco przerażająco, ale spokojnie, to tylko prezentacja tego, ile jesteśmy w stanie dymu wygenerować. Troszkę lat już minęło, od kiedy byłem panem młodym, od, od kiedy tak sobie z żoną tańczyłem, ale wyobraźcie sobie, że tutaj jesteście wy i to jest ta wasza magiczna chwila, wasz pierwszy taniec w takiej magicznej scenerii możecie zatańczyć. Zapraszamy do skorzystania z naszej oferty, zapraszamy do skorzystania z ciężkiego dymu, polecamy się. Światła, dym, bańki i najlepszy wodzirej w mieście.
W naszej ofercie znajdziecie również atrakcje dla najmłodszych uczestników imprezy. Od baniek, balonów, chust animacyjnych, zabaw konkursów, animacji tanecznych, po specjalnych gości, którzy zaglądają do nas na imprezy i robią dzieciakom niesamowitą atrakcję. Są z nami, bawią dzieciaki aż do łez. Polecamy serdecznie. Jeśli macie dzieci na weselu, zadbajcie też o nie. Jeszcze macie siłę. Jeszcze jedna atrakcja z naszej oferty. Mobilna maszyna do baniek mydlanych, którą możemy spokojnie okrążyć parkiet, zasypując Was deszczem baniek mydlanych. Rewelacyjnie wygląda to na zdjęciach, na filmie jako przerywnik. Doskonale spisuje się jako atrakcja dla najmłodszych gości na weselu. Dzisiaj bardzo sprzętowo o atrakcjach, o technice, o tym, jaki sprzęt ze sobą wozimy, jakie atrakcje przewidujemy, ale myślę, że ważniejszą rzeczą na weselu nie jest sam sprzęt, tylko to, kto i w jaki sposób poprowadzi wasze przyjęcie. Zwróćcie na to uwagę, na doświadczenie, na umiejętności, nie tylko na to, co kto obiecuje, ale także na to, jak robi. Zapraszam Was na spotkanie. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, zapraszam Was do wysłuchania podcastu, zapraszam Was do obejrzenia kanału na YouTube. Można się tam dowiedzieć znacznie więcej o mojej pasji. Zapraszam, Damian Nowaczyk, Imprezja.